Witam w kolejnej części Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction. Kayla, stój w miejscu. A K dwa Scale schodzą do drugiego poziomu sal umarłych w nadziei, że znajdą tam kostkę Horadrimów. Ale póki co to znajdują tylko urny, które z wielką pasją A K dwa kopie i demoluje. Dlatego został stworzony. Dobra, pójdziemy sobie... Aj, A K dwa, Jezus, jak on, on to uwielbia. A dwa po prostu uwielbia chodzić, biegać po schodach. Ma tylko okazję, to od razu nie przepuści. O kurczę, już go tam widzę. Dobra, atak, Kayla. O! Cios, dwa. Pięknie, dwa ciosy. Nie jest źle. Dobra, no to skoro już tu, to idziemy tędy. Chodź, Kayla. Jak ja z pieniędzmi w ogóle stoję? Aj, nie to. O, tak a propos odporności. O, jaka, jaka nędza, jaka nędza. dwadzieścia tysięcy, no, coraz więcej tych pieniążków mamy. Witam. Kurczę, są dwa. Przebijamy się, przebijamy się. Gdzie on jest? Gdzie on jest? To jest. Chodź tu. Aż, kurczę, jeszcze wlazłem w truciznę. Zostawcie Kale. Dziady. Dajesz ich tam, Kayla, dajesz. Aha, bo oni sobie wychodzą z tego sarkofaga mumii. Dobra. Po nich. A tu jest jeszcze jeden. Znowu przeszedł przez zamknięte drzwi. Dziadul. Dobra, kolejne legowiska Kayla. Proszę, tutaj nawet jacyś panowie sobie śpią. Cichutko na paluszkach przejdziemy, żeby ich nie obudzić. Okradniemy ich. I uznasz, to nie ma. Dobra, wszystko. Eee, pójdziemy sobie teraz w takim razie na dół. Dzień dobry. No i tak, okej, do niego! O, o! No i oczywiście dwa ciosy. O, widzę, że ich jest tam więcej nawet. Kurczę, muszę zacząć eliksirki zbierać, bo widzę, że mi się zaczynają kończyć powoli. Zdjąć, zdjąć! Cios, cios, cios! O kurczę, ale ich tu, ale ich tu wpierone. O, o, jeszcze tam jest jeden. Muszę się przebić do niego. O, o, o. Kapliczka napełnienia. O, o. Jeszcze gdzieś jest jeden, jeszcze. Kurczę, ile ich tu jest. Ja cię. O, zjaj. O, nie mogę go trafić, dobra. Padła sztuka. Daliśmy radę, Kayla.
Klucza nie bierzemy, bo mam tam ich wpierony. E, miksturkę leczenia weźmiemy. Jeszcze jedną możemy wziąć. Coś tu jeszcze jest dla nas ciekawego. Tak dobrze bronione miejsce i nic nie ma. Hmm. Tędy idziemy, Kejla. O kurczę, następnie. Proszę, w plecy dostał, nawet się nie zdążył obrócić. Następny. Zdychaj. Miksturka leczenia bierzemy. Coś tu jeszcze jest. Nic nie ma. To idziemy tu. O! Punkt nawigacyjny z sale umarłych. Kolejny punkt nawigacyjny. Później gdzie? W dalekiej oazie będzie. Dobra, czyli powoli, powoli drugi akt zaczyna nam się wypełniać. Pułapka! Okej, na litość boską nie mów, żeś to wlazła. Nie wlazłaś, dobra. Dzielna z ciebie kobieta. Wracamy. Idziemy teraz prosto tam do tego przejścia. Kurczę, bo nie znalazłem dawno żadnego fajnego przedmiotu. Już zresztą najwyższa pora, żeby znaleźć jakiś unikat. A wiecie, że ja w jednym odcinku gdzieś tam jeden z widzów, dzięki stary, pozdrawiam cię, zwrócił mi uwagę, że pominąłem szyszak unikatowy. Gdzieś tam wypadł mi z jakiejś skrzynki. A ja na niego nawet nie zwróciłem uwagi, poleciałem dalej. Faktycznie sprawdzałem to i faktycznie był tam unikacik, jakiś szyszaczek. Ale już nigdy nie dowiemy się, co to było. Kurczę, ładuj ich, Kejla. Dobra, teraz ja! Proszę, jaka współpraca. Gdzie on jest? A kurczę, machnięcie. Raz. Dwa. O, od ciosu. Proszę, stojak na zbroję. Coś fajnego. Spreparowana głowa. Nic fajnego. Okej, to załatwimy. No i oczywiście wlazłem w opary. Kluczy nie bierzemy na razie, bo mamy ich dość. Napijemy się miksturki. Weźmiemy sobie jedną. Stojak na broń. Szabla magiczna. Nie bierzemy. Zwój portalu nie bierzemy, bo mamy maksa. Rozwalimy sobie jeszcze urny. Koniecznie. No, niechże coś wypadnie fajnego. Się przydało. Ojejku, znowu mnie nos swędzi. Zawsze mnie wieczorem nos swędzi. Dobra, czekajcie. Czas na łyczek soczku marchewkowego. O, Kejla. O, myślałem, że będzie stała. O. Pycha. Dobra. Aha, to nam sobie zamknie w takim razie to przejście. I teraz możemy jeszcze iść tędy. Albo i nie możemy. Proszę o swój identyfikację. Świetnie. O, tu są pułapki. Nie działają? Działają. Uwaga, Kejla. Aha, bo to...
No, co jest? E, nie działają. Nie, to nie. Bardzo dobrze. Okej, idziemy do góry. Tu, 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 tu. Jest tu kto? Nie ma nikogo. O, coś tu dziwnie pusto. Podejrzane, Kayla, podejrzane. Słyszę, tylko jakąś pułapkę uruchomiłem. Okej, idziemy dalej. Pierwszy jaki komitet przywitalny, ale Akadwak się nie cofnie nawet na krok. Aha, to on, pff, nawet nie zdążyłem do ciebie dolecieć. Już się Kayla tobą zajęła. Tasak. Tasaki są dobre chyba, z tego co pamiętam. Okej, tu jest zejście na kolejny poziom. Patrzę na czas. O, czasu jeszcze mamy trochę. Więc chodzimy, Kayla, na kolejny poziom. Chodź. Witam na trzecim poziomie sal umarłych. Jest tutaj niemiłe przywitanie nam. Och, pięknie. Jak ja to lubię. Do góry idziemy, Kayla, tym razem najpierw. Dobra. O! Kurczę, a coś to tutaj? Ucieczka! Ja pierdziu, ale ich tutaj jest. Ładuj ich, Kayla, ładuj. Ja się muszę podleczyć. Zdać, zdać! Precz, precz mi stąd. Mała tarcza. Dobra, teraz ja wpadam, Kayla. Ja pierdziu. Chodź tu. Zdaj. O kurczę, przeżył. Nie, nie przeżył jednak. Ach, pięknie, Kayla. Chodź tu, nie toperku. Dobra, co tak mało pieniążków? Dycha tylko? To zdecydowanie za mało. Pułapka, Kayla! O, mąż. No i mąż. Eee, Kayli to się specjalnie nie stało. Kayli to się specjalnie nie stało. O, Rubin ze skazą. Skrzyneczka. Antidotum. Antidotum jest fajne. Czasami się przydaje. Same urny. I puste oczywiście wszystkie.
Nie mogę nieść nic więcej.
To nie nieś. Ciągnij za sobą. Dobra, idziemy tutaj. Kolejne urny. Wszystko zniszczymy. Pewnie jakieś zabytkowe, no ale trudno. A patrzcie, jak się zawiesił. O, poleciał sobie ptaszek, albo nie toperz. No, trafisz go. Chodź tu! Raz, dwa, no i teraz macie panowie przechlapany. Pierścionek kolejny. Świetnie. O, i pieniążków dużo. Dobra, sprawdzimy sobie od razu ten pierścioneczek. Gdzie on jest? Który to? Ten.
Panowie, na litość boską, dajcież spokój. Eee, do sprzedania będzie. Nic specjalnego. Przecież ja w ogóle nie zmieszczę kostki. O, kolejny pierścień.
Jestem przeciążony.
No dajże spokój, jak to pierścień już nawet nie możesz. Załóż sobie na palce. Czekaj, napijemy się eliksirku, weźmiemy sobie pierścionek i jego też odporność na błyskawice ile? dziewięć procent. Mm, ciankie.
Nie mogę nieść nic więcej.
To nie nieś. Dobra, to wszystko. Kejla, co ty tu? Kogo ty tu bijesz jeszcze? Pójdziemy do góry teraz. O! O, to co za panie są? Dać! Skrzydło pustyni. Hełm. Okej, wpadamy. O, już tam widzę, że coś... Skrzynia. O! O! Będzie boss, będzie boss. Krwawa wiedźma. O kurczę. Eee, cianka. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Czy tu będzie kostka Horadrimów? Eee, mikstura leczenia weźmy sobie. Kolczasta tarcza. No kurczę, ja bym to sprawdził. Ale jak to sprawdzić? E, książkę to nie będę wyrzucał. No ja pierdziu. Siedź tu. Lekturo. Lektura to bzdura. Dobra. Jak tam z czasem stoimy? Jeszcze chwilkę. Co ja to w ogóle chciałem sprawdzić? Kolczastą tarczę. Obrona dwadzieścia. Eee, cianka, cianka. Dobra. No i po co mi to było? Aha, nie, dobra, bo jak się okaże, że tu jest kostka Horadrimów. No oczywiście, że się tak okaże. Patrzcie, mamy kostkę. I właśnie do tej kostki sobie wsadzimy. Ile ma? trzy na cztery. Mhm. Sporo miejsca tu będzie do zagospodarowania. Chodźcie tutaj, dziady. Zaraz nam się od razu więcej... A można kostkę do kostki wsadzić? <laughs> Nie no. Dobra. Okej, i teraz pobierzemy wszystkie te przedmioty, które będziemy chcieli sprzedać. Pierścioneczek, tarczę nie bierzemy, bo jest nam do niczego niepotrzebna. To nie, to nie, to nie, to nie.
Dobra, to wszystko. Tutaj, co nam tutaj napisali? Dobra, teraz musimy się później, znaczy się będziemy się musieli udać do robaczego gniazda w pobliżu dalekiej oazy. Tam znajdziemy trzonek laski. Chodź, Kejlusia, idziemy. Pójdziemy sobie teraz tu. Jak tam z czasem stoimy? Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Diablo, w której to spodziewam się... Zresztą nie, może, bo chodzi o to, że muszę wszystkie te kamyczki w, w tym mieście pozamieniać w tej kostce Horadrimów. Nie będę tego robił pewnie przy was, bo to za dużo czasu zajmie. A to zrobię to tam kiedyś przy okazji między odcineczkami. Dobra, zapraszam na kolejną część. Na razie, trzymajcie się.